Witam! Dzisiaj zapraszam na wyśmienite ciasto opium z biszkoptu makowego z rodzynkami i ponczem rumowym przełożonego puszystym musem z mleczną czekoladą. To smaczne i pięknie wyglądające ciasto jest idealne na święta i na inne specjalne okazje. Zapraszam do wspólnego pieczenia. Oto składniki na biszkopt makowy. Wykorzystamy suchy mak już zmielony, co jest dużym ułatwieniem. czterysta gramów suchego maku zalewamy trzema szklankami wrzącej wody lub mleka. Cały mak powinien być zamoczony. I odkładamy na jedną godzinę do ostudzenia. W tym czasie przygotujemy rodzynki. sto gramów rodzynek moczymy w wodzie lub w rumie. Kiedy napęcznieją, wyciskamy je i kroimy na małe kawałeczki. Po około godzinie mak przekładamy na czystą ściereczkę i wyciskamy z niego nadmiar wody. Następnie suchy mak przekładamy do miski i odkładamy na bok. Do miski wlewamy dziesięć żółtek i wsypujemy połowę cukru, czyli sto gramów. Mieszamy i potem miksujemy przez około cztery minuty na szybkich obrotach. Otrzymamy puszystą i jasną masę, do której wsypujemy mak. Wsypujemy cztery łyżki kaszy mannej, trzy łyżki bułki tartej, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, jedną płaską łyżkę kakao. Wsypujemy rodzynki, skórkę pomarańczową, orzechy i na koniec miód o delikatnym smaku, sześćdziesiąt gramów, trzy łyżki. Mieszamy wszystkie składniki i potem miksujemy na wolnych obrotach. W innej misce będziemy miksować dziesięć białek. Kiedy się spienią, wsypujemy pozostały cukier sto gramów. Miksujemy na szybkich obrotach, na sztywną pianę. Do masy makowej dodajemy stopniowo pianę z białek. Mieszamy łopatką ruchem od dołu ku górze.
Kiedy wymieszamy już całą pianę z makiem, masę wlewamy do foremki wyłożonej papierem do pieczenia dwadzieścia osiem na dwadzieścia dwa centymetry. Ciasto pieczemy w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni przez czterdzieści pięć minut na dolnej półce piekarnika, góra-dół. Potem uchylamy drzwiczki piekarnika i pozostawiamy w nim ciasto na jedną godzinę. Zimne ciasto wyciągamy z foremki i odkładamy na całą noc. Przygotowanie mojego ciasta rozłożyłam na dwa dni. Pierwszego dnia upiekłam biszkopt, następnego dnia zrobiłam krem i skompletowałam ciasto. A więc następnego dnia ciasto przekrawamy na dwa blaty. Ciasto będziemy nasączać samym rumem lub innym ponczem bez alkoholu, według gustu. Teraz przygotujemy krem do ciasta. Oto składniki. Czekoladę kroimy, aby nam się łatwiej ją rozpuszczało. Czekoladę rozpuszczamy w misce, którą stawiamy na garnku z gotującą się wodą, czyli na parze. Kiedy woda mocno wrze, wyłączamy gaz. Ważne, aby miska nie dotykała wody. W tym czasie żelatynę zalewamy zimną wodą. Mieszamy i odkładamy na dziesięć minut, aby napęczniała. Czekolada jest już rozpuszczona. W garnuszku podgrzewamy sto pięćdziesiąt gramów śmietany, trzydzieści sześć procent. Kiedy tylko zacznie wrzeć, wlewamy ją do rozpuszczonej i ciepłej czekolady. Szybko mieszamy.
Dodajemy żelatynę. Mieszamy, aby żelatyna dokładnie się rozpuściła. Jeżeli żelatyna się nie rozpuści, musimy podgrzać dodatkowo czekoladę na parze. Czekoladę odkładamy na bok, co jakiś czas ją mieszamy. Będziemy teraz lekko ubijać resztę śmietany, sześćset gramów. Zaczynamy miksować na wolnych obrotach, żeby nam nie pryskała. Potem przyspieszamy. Kiedy śmietana zacznie sztywnieć, ubijamy ją na szybkich obrotach. Śmietany nie ubijamy na sztywno, musi pozostać lśniąca i lekko ubita. Cały czas uważamy i sprawdzamy jej konsystencję. Teraz będziemy łączyć letnią czekoladę ze śmietaną. Czekolada powinna mieć trzydzieści stopni. Mieszamy czekoladę i wlewamy do niej kilka łyżek śmietany. Mieszamy energicznie, ruchem od dołu ku górze. Mieszamy dokładnie. Jeżeli możesz, napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa i pozdrawiam Cię serdecznie. Następne kilka łyżek śmietany. Mieszamy energicznie, ruchem od dołu ku górze i obracamy miskę. I tak postępujemy, aż wymieszamy całą śmietanę z czekoladą.
Sprawdzamy na koniec, czy nie ma grudek. Na wilgotne ciasto nakładamy od razu połowę kremu. Kładziemy delikatnie drugi blat. Lekko przyciskamy. Ciasto nakłuwamy wykałaczką. Nawilżamy rumem. Nakładamy resztę kremu. Wyrównujemy. Krem posypujemy pokrojoną lub startą czekoladą, mleczną lub gorzką. Ciasto wkładamy na sześć godzin do lodówki. Po wyjęciu z lodówki możemy ciasto pokroić na równe kostki. Po każdym przecięciu nóż płuczemy pod gorącą wodą i osuszamy papierem. Ciasto opium jest przepyszne i pięknie się prezentuje. Jest idealne na święta i na inne ważne okazje. Jeżeli upieczysz to ciasto, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakowało. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałaś mojego kanału, zrób to teraz. Dziękuję. Ciao, ciao.